3 miesiące temu Daniel Obajtek przekonywał, że praca w Orlenie to było jak gra w Lidze Mistrzów. Teraz twierdzi, że to było jak życie w piekle. W trzeciej części Dziadów Mickiewicza Konrad cierpiał za miliony. I w Orlenie Obajtek też cierpiał za miliony. Nawet ponad 2 miliony rocznie. Jacek Tacik.
Pani odnosi się do wypowiedzi do osoby dzisiaj prywatnej, jaką jest Daniel Obajtek.
Dzisiaj jeszcze tak, ale Daniel Obajtek, czego nie ukrywają politycy Zjednoczonej Prawicy,
No ja nie jestem wyborcą z Podkarpacia.
ma być jedynką na listach PiSu na Podkarpaciu.
Your Excellencja, thank you.
To niemal pewne miejsce w Europarlamencie.
Złoty spadochron i miękka poduszka. To miał to przez ostatnie 6 lat i widać, że Prawo i Sprawiedliwość dalej hołduje tej zasadzie.
Przez ostatnich 6 lat w fotelu prezesa Orlenu zrobił gigantyczne pieniądze. Tylko w ubiegłym roku, spółka właśnie podała wyniki finansowe, dostał ponad 1,5 miliona złotych i jeszcze niemal 1 300 000 złotych premii za ciężką pracę, która, o czym mówi otwarcie, była ponad jego siły.
Niech będzie przeklęty ten dzień, kiedy zdecydowałem się być prezesem Orlenu. Niech będzie przeklęty ten dzień.
Żałuje pan?
Żałuję.
Jest to osoba wielu talentów.
A jeżeli powie w pewnym czasie, że jednak ta robota mu się nie podoba, tak jak w Orlenie, i zrezygnuje?
A z Orlenu zrezygnował? Nie było odwołany?
Nie chciał w nim być. Sam powiedział, Bogu dzięki, już nie jestem.
No ale wie pan, czasem dla dobra kraju się podejmuje różnych działań, które nie dla przyjemności.
Za pracę w Europarlamencie, nie dla przyjemności, zarobi kilkukrotnie mniej niż w Orlenie. Pensja zasadnicza to 43 tysiące złotych, dieta dzienna 1500, dieta z tytułu kosztów ogólnych niewiele ponad 21 tysięcy. I tak przez 5 lat.
W przypadku pana Obajtka ten powrót do Polski będzie bardzo szybki, wprost na ławę oskarżonych.
Od budki rozum krótki.
Jestem inwigilowany i podsłuchiwany.
W spółce, którą kierował Obajtek, trwa teraz audyt, z którego wynika, że wyparowało z niej ponad 1,5 miliarda złotych. Przez spółkę córkę w Szwajcarii miało dojść do zakupu ropy, m.in. za pośrednictwem 25-letniego obywatela Chin, którego nie sprawdzono. Nie ma ropy i nie ma pieniędzy.
Mam absolutne przekonanie, że nie sprawdzono, bo nie chciano sprawdzić i to nie 25-latek dysponuje tymi pieniędzmi, a raczej ci, którzy z nim te umowy podpisywali.
Wójt, nic nie mogę, Daniel Obajtek. Wszystko mogę, przepraszam. Wszystko mogę, Daniel Obajtek.
Obajtek zaczynał jako wójt Pcimia. Prokuratura w tamtych czasach oskarżyła go o współudział w grupie przestępczej. Gdy PiS doszło do władzy, Zbigniew Ziobro miał sprawie ukręcić łeb.
Takie osoby są dyspozycyjne, takie osoby w bardzo łatwy sposób przekazują środki, zasoby, którymi gospodarują na cele stricte polityczne.
Prezes Obajtek nie chciał się poddać tak zwanej wirówce, czyli sprawdzaniu przez służby, co znowu dla ludzi, którzy pracowali w sektorach strategicznych dla gospodarki, no nie jest niczym dziwnym.
Dyscyplinę naukową, obajtologię czy
Nie trzeba być w niej biegłym, żeby zrozumieć, że mandat europosła dla Daniela Obajtka to szalupa ratunkowa. To po prostu immunitet. Jacek Tacik, Fakty.